Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska.
Rok tysiąc czterysta trzydziesty trzeci. Król Władysław Jagiełło nadał szlachcie przywilej krakowski, który potwierdził wcześniejszy przywilej jedleński. W roku tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym na placu Drzewnym w Zielonej Górze spłonęła na stosie skazana za czary Katarzyna Funke. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym szóstym została zamknięta Mennica Polska. W tysiąc osiemset trzydziestym ósmym w Gdańsku otwarto pierwsze publiczne przedszkole. Rok tysiąc dziewięćset dziewiętnasty. Powstańcy wielkopolscy dokonali nalotu bombowego na lotnisko we Frankfurcie nad Odrą. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci to początek strajku pięćdziesięciu tysięcy robotników przemysłu włókienniczego w Łodzi, Bielsku i Białymstoku. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym utworzono Ministerstwo Poczt i Telegrafów, które objął Bogusław Miedziński. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim Reichsführer S S Heinrich Himmler dokonał inspekcji terenu warszawskiego getta, której efektem była tak zwana akcja styczniowa w dniach osiemnastego dwudziestego drugiego stycznia, podczas której wywieziono do Treblinki około sześciu tysięcy Żydów. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym powstała Rada Jedności Narodowej. Była to reprezentacja polityczna Polskiego Państwa Podziemnego, powstała z ósmego na dziewiątego stycznia czterdziestego czwartego roku w wyniku przekształcenia Krajowej Reprezentacji Politycznej. Działała od pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Organ będący konspiracyjnym surogatem polskiego parlamentu. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym władze P R L odmówiły wydania paszportu prymasowi kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu na wyjazd do Watykanu na obchody milenium Chrztu Polski. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi to premiera pierwszego odcinka serialu telewizyjnego Podróż za jeden uśmiech w reżyserii Stanisława Jędryki. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim to premiera filmu Wesele w reżyserii Andrzeja Wajdy. Natomiast rok dwa tysiące siedemnasty to premiera pierwszego odcinka komediowego serialu internetowego Ucho Prezesa.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek. Część druga. Kartki z kalendarza Świat.
W tysiąc trzysta czterdziestym dziewiątym w szwajcarskiej Bazylei spalono żywcem w domach około siedmiuset Żydów jako rzekomych sprawców epidemii i dżumy. W roku tysiąc siedemset dziewiętnastym Francja wypowiedziała wojnę Hiszpanii. W roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym w Londynie odbyło się pierwsze nowożytne przedstawienie cyrkowe. Rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi Imperium Osmańskie i Imperium Rosyjskie podpisały traktat pokojowy w Jassach. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym powstały Legiony Polskie we Włoszech. Były to polskie formacje wojskowe tworzone na terenie współczesnych Włoch, których celem była walka o niepodległość Polski.
Walczący u boku wojsk francuskich i włoskich w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc osiemset siedem, utworzone z inicjatywy Jana Henryka Dąbrowskiego przez Francuzów w północnych Włoszech. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym z rozkazu Napoleona Bonaparte została zniszczona galeria dożów weneckich Bucentaur. W roku tysiąc osiemset czternastym powstała Królewska Armia Holenderska. W roku tysiąc osiemset szesnastym w kopalni w angielskim Hepburn przeprowadzono pierwsze testy bezpiecznej lampy górniczej, lampy Daviego. Rok tysiąc dziewięćsetny. W Rzymie założono klub sportowy S S Lazio. W roku tysiąc dziewięćset drugim żaglowiec R R S Discovery z brytyjską ekspedycją pod dowództwem Roberta Scotta dotarł do przylądka Adare na Antarktydzie. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym w Londynie po raz pierwszy zastosowano leczenie surową penicyliną. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym wszedł do kin film animowany Don Donald z Kaczorem Donaldem, występującym po raz pierwszy w głównej roli i ze zmienionym wizerunkiem. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym Adolf Hitler podjął decyzję o wsparciu włoskich działań wojennych w Afryce. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy otwarto oficjalnie kwaterę główną O N Z w Nowym Jorku. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym w Wielkiej Brytanii odbył się pierwszy lot prototypu pasażerskiego samolotu naddźwiękowego Concorde. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Bośniaccy Serbowie ogłosili powstanie niepodległej Republiki Serbskiej. dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku urodził się Jan Tomaszewski, piłkarz reprezentacji Polski.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.